Hej, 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 z tej strony Szczuri, zapraszam na Diablo cztery i na pieczęcie koszmarów. Yy, zrobimy tak, że ja cofnąłem się teraz do rangi trzy, bo chcę wam pokazać tą pieczęć taką na trochę niższym poziomie. Ona będzie adekwatna do mojego, ale już na, na udręce coś tam się już powoli zaczyna dziać. Yy, sprzęt i build jest zmieniony, yy, co będę pokazywał w jakimś kolejnym odcinku, ale już nie jestem na minionach. Operuję na ciemności i na krwi. Ale może o tym później, skupmy się na tych y, pieczęciach koszmarów. Y, Pokażę wam od razu, gdzie, y, gdzie to się robi. Wbijam się do okultysty y, i tutaj macie wykonać pieczęcie. Święte to jest poziom y, koszmaru ranga trzy, starożytne to jest poziom już udręki, udręki ranga cztery. Ja jestem teraz na świecie trzecim. Y, Spróbuję sobie puknąć tutaj taki z tej rangi jedenaście piętnaście. Chciałbym koło piętnastki wylosować, znaczy stworzyć sobie ten cień, a to jest losowo. Skorzystałem z rady jednego z was, który w komentarzu pod wcześniejszym filmikiem z tego typu wrzucił mi, że lepiej, znaczy, że lepiej faktycznie na swoim levelu biegać to raz, a dwa, jak to przeliczać, czyli pięćdziesiąty trzeci level plus ranga. Czyli teraz jak wybiorę pięćdziesiąt trzy i mi wypadnie na przykład jedenaście, to potworki będą w granicy sześćdziesiąt cztery, tak? No i to się sprawdza, bo już to, to zweryfikowałem. Także teraz wykonam sobie jakąś pieczęć. Zobaczmy, co wyszło. Ranga dwanaście, no trochę mało, jeszcze następną spróbujmy zrobić.
To dobry omen.
jedenaście, piętnaście. Tylko teraz tak, co ona tu robi? Wybuchowe ograniczenie kontroli, wzmocnione elity, elektryczną lancę mają, zimna zadawane przez potwory. Dobra, niszczenie mikstura. Te potwory mają szansę na próbowanie mikstur leczenia na dwie sekundy. Kurde, może być ciężko. No dobra, ale zróbmy to, zobaczymy, co tu będzie z tego. Czy ja mam jakiś eliksirek jednorazowy na ten? Mm, na zimno, czy ja mam coś na zimno? Trafienia krytyczne, trucizna, błyskawice, szybkość ataku, pancerz, szczęśliwy traf, zużycie zasobów, kanibale, larwy. Nie mam. Dobra, to skoczmy jeszcze stworzyć sobie miksturkę. Od razu zobaczycie, jak to ja się przygotowuję do tego. Dalej, szybciej, szybciej, szybciej. Idziemy do gościa od miksturek. Tutaj. Cyk.
Uważ eliksiry, eliksir yy, odporności, eliksir odporności na zimno, zimno, zimno. Albo silny eliksir odporności. Teraz jest zimno. Jest coś takiego jak zimno? Jest. Dobra. A silnego nie ma chyba. Silny od kolców, silny trzeciego oka. Dobra, bierzemy to. Szkoda czasu, nie? Tak, od razu go wypijmy. Yy, dwadzieścia procent. Dobra, i teraz jeszcze wam pokażę, co się zmieniło po tym patchu teraz przedwczorajszym. Odpalam yy, tą pieczęć koszmarów. To była ta, to była ta. Cyk. Od razu możemy kliknąć sobie mapkę po odpaleniu i jest opcja teleportu. Nie trzeba yy, z najbliższego yy, tego punktu teleportacyjnego przychodzić, przybiegać, tylko od razu jesteśmy pod samym wejściem do lożka. Czyli ułatwili farmę. Bardzo mnie to cieszy. Wbijamy, zobaczymy, jak sobie poradzę. Zobaczymy. Myślę, że będzie dobrze. Jeszcze mówię, tego builda jeszcze nie mamy tego obcykanego na sto procent. Dopiero tam parę godzin nim grałem. I jeszcze wam powiem, że jeszcze tak do końca go nie teges. Bo co chwilę coś zmieniam, jakieś... Aha, dobra. Jeszcze śliwki, robaczywki, jakieś kolo. Lecimy. Sposób sterowania też zmieniłem. Chodzę na kółko. I interakcję mam nie na lewy przycisk myszy, tylko na F. Dobra. Odpalam krwawą mgłę i widzicie, samo wszystko pada. O, powinno być dobrze, widzę, że będzie, będzie dobrze, będzie dobrze. Jakie one miały ten poziom, te potwory? sześćdziesiąt ósmy, no i bajeczka. O, zawsze zapomnę tego użyć, a to jest dosyć ważne, bo to spowalnia i wprowadza zniedołężnienie, a dzięki temu te potwory są e, bardziej miękkie. Ja to tak nie będę się skupiał, żeby szybko to przejść, tylko trochę na, na gadaniu do was. Także jakby, jakby co, jakbym zamulał, to się nie przejmujcie, proszę. Dobra, tyk, tyk, tyk. Okej. Tu nic nie ma. Co ja mam zrobić? Uwolnić więźniów. No dobra, już jednego tam widzę. Jedziemy. Na razie na samej mgle, nawet nie muszę odpalać nawałnicy kości, chociaż nawałnica też się robi. O kurde, włączyłem przez przypadek. Dobra, a to tych zabijemy od razu.
O, widzicie, to wszystko samo ładnie się dzieje.
Bez ciebie by mi się nie udało.
O, teraz potworki.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Jeszcze nie jest gotowa mu. No dobra, to lutujemy tym, co mamy. Dobra. Ręczne teraz trupki, o. I jak krwi nie mam, wystarczy trupki poodpalać. Cyk, cyk, mam te biegające. Mam też ten, te buciki takie, co mrożą. Także trochę tych itemków takich fajnych mi się nazbierało. Ale mówię, jeszcze na starożytne teraz poluję.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Nie jest gotowa, ale teraz już jest. No. No. Stwierdziłem, że muszę cały plecak zapełniać, bo mi zaczęło kasy brakować, jak zacząłem się bawić parametrami, a, a tymi afiksami i zmieniać to, to kasa tak szybko poszła, że po prostu miałem chyba z sześć baniek już. Wiem, że to może dla y, prosów to jest nic, ale dla mnie to było dużo. I myślałem, że jest dużo, ale się okazało, że to wcale nie jest dużo. <laughs> Że tak powiem. No i dobra, no tutaj elitki. Dobra, tureczka. I jedziemy. Dobra. Super. Widzicie, cyk. Trzeba trochę pomóc. Dobra. Zbieramy. Teraz jak mam to nowe sterowanie, tak szybko zmienię temat, to naprawdę łatwiej mi uciekać. Bo nie biegam bez sensu tym lewym przyciskiem myszy we wszystko, co tu się rusza. No kurde, zapomniałem kliknąć znowu tego z niedołężnienia. O, mam barierę, to jakiś czas się włącza. Też by mogła się szybciej trochę generować, no ale nie wybrzydzajmy. Jest jak jest. No i na koszmarze jeszcze to jest to, że ta pieczęć jest, te potwory są na odpowiednim poziomie, ale też one tak nie kąsają jak na udręce. Na udręce jestem w stanie sobie po mapie chodzić na razie. Jestem w stanie ten napływ tam robić, tych, tych demonów.
Potrzebuję więcej czasu.
Na jakimś tam, wiadomo, też nie turbo super poziomie, ale, ale wystarczającym, żeby to zaliczać, wszystko i skrzynki otwierać. Dobra. I znowu trójeczka, o. Mówię, to na ciemności wszystko jest, o, ja sobie tu biegam w kółko i samo się wszystko robi. Trzeba uważać tylko, żeby krwawa mgła się napełnia. Jak czym więcej tej, tych trupuków tutaj pochłonę i wystrzeli, tym szybciej mi się ta krwawa mgła napełni. Ale mówię, tego builda będę omawiał, jak go tak poznam fest. To wam pokażę każdy itemek, każdy ten aspekt.
No i dobra. Jest klucz. Jest to, jest krew. Jedziemy. Trochę mam problemy z, z, z potwor potworami solo. Jak jest taka grupa, to spoko ten secik działa. Ale jak jest taka większa grupa, to taka jest, mniejsza grupa to jest lipa, bo on nie ma z czego generować tych, tych trupów, nie? Dobra, kluczyk. I co teraz? Udaj się do pełzająca przeprawa. To się udajemy. Udajemy się. I będziemy się bawić. Dobra, interakcja. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. To trzeba zawsze się wbić. Podpalić to. Dobra. Ta ciemność niech tu działa. Córeczka teraz, dobra. No dalej, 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 lejcie. Lej ich, lej ich, lej. Niech się trupki tworzą i wszystko. Dobra, znowu krwawa mgła. Okej. O, tam jeszcze jeden powstał. I teraz będzie... Będzie lipa. O, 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 jest jakaś pieczęć wypadła, fajnie. Dobra. No i teraz poszło... Wow! Poszło całkiem sensownie. Zbieramy dzienniczek.
Ten sam sen co zawsze. Wężowe ślepia w ciemności.
O, znak oka muszę zniszczyć.
Cień przemykający przez trawę.
Dobra.
Zrzucam skórę swej starej, umierającej postaci. Przyoblekam łuski i jestem wolny od niej. W łuskach odbijają się twarze, które znam.
Tutaj weźmy to.
Mieszkańcy wsi, którzy mną gardzili.
Okej.
Przeklinali. Wyśmiewali. Języki migoczą ciemności. Słyszę ich słowa w moich myślach.
Dobra, lecimy. Expik, expik, expik. Cyk, cyk, cyk.
Każde życie jest dla nas ofiarą. Każde życie jest skalą twojego odrodzenia.
Dobra, takich białych rękawic to nie będziemy brali, bez przesady. O, jesteśmy w tym miejscu tutaj docelowym.
Budzę się.
Pozbierajmy tutaj wszystko.
U moich stóp leży wąt.
Robimy tak. O.
Czekam.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Nie jest jeszcze gotowa. Ale to ja jestem gotowy, patrz, co ci robię. Patrz. Tu pieśń średniowiecze. Dobra.
No i ładnie. Zawsze ten, jak odpalam tą nawałnicę, to mam jakąś schizę, że nie atakuję, tylko biegam, zamiast normalnie atakować. Dobra, zbierajmy to wszystko. No i ładnie. No i pięknie. Wbiję. Pozbieram ekipę. O. Okej, czyli to jest główne wejście, to teraz tędy. No dalej, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Pyk. Dobra. Punkt mistrzostwa. Bajka. Jest, następne. Czekaj, poczekajmy te siedem sekund, może, albo dobra.
Potrzebuję więcej.
Już tu jestem, to okej, okej. Okay. I trójeczka. O, tu jeszcze ekipa się znalazła.
Nie jestem jeszcze gotowa.
No, ręcznie, ręcznie. Dobra, a teraz tak. Trójeczka. I niech lepią trupki. Krwawą mgła też te trupki odpala automatycznie. Nawałnica. Nawałnica jak pochłania zwłoki, to ona przedłuża czas działania. I tak dosyć grubo. No. No i dobra. Można tam wrócić. Chyba można. Dalej nie eksplorujemy. No na spokojnie, nie? Na tym koszmarze już przy tym buildzie jest spoko. Z minionami na udręce się męczyłem strasznie i to słaba była ta gra. Dobra, no teraz widzicie, jest potwór solo. Dobra, ja tutaj sobie odpalę to. On to też generuje mi tą krew, te zwłoki. Ale jak widzicie, to szału nie ma. Tak trochę się męczę. Muszę to obcykać właśnie, jak z tymi solo bossami. Muszę filmiki jakieś pooglądać chyba. Ludzi, którzy mają podobne te sety. No, tutaj sobie teraz ręcznie to podpalam. Dobra. Tutaj pogenerujmy trochę tego. Znowu krew. O, tak. No to nie jest tutaj najszybciej. Dobra. Nawałnica kości.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Jedziemy. Dobra. Tu strzelił we mnie.
Dobra. O, teraz mnie ogłuszył. Dobra, trzeba zacząć się ruszać. Trójeczka. Znowu. Dobra, jak to nagenerowane trupy, to idzie, nie? W miarę dobrze. Dobra. Ciemność, trzeba go bić. No i poszło. No i tak stałem, on jest dosyć twardy. Jeżeli nie umieram jak picza, co ja tu dostałem? Zimna, to nie podoba mi się. W ogóle święte, to słabo. Ale aha, bo to jesteśmy na... Zapomniałem na tym. Eee, mówcie mi. Na koszmarze to tutaj będą tylko święte. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Yy, dobra. I teraz co tutaj? Dziecię wojny. To mi tam daje za pięć punktów zręczności. A nie, ja tego nie miałem robić. Kurde, zmarnowałem. Gdzie jest to? To miałem expić. Terytorium teraz używam. Dobra, będzie trzeba trochę porobić tego. Yy, premię do obrażeń przeciwko bliskim celom, nie? No, tak jest. Tak jest w buildzie, który mam. Zobaczmy jeszcze, co dostałem tutaj. Coś ciekawego. Jedna tylko legendarka, święta na szczęście, ale tylko jedna. Słabo. Fakt jest taki, że całych lożków nie przeszedłem, bo tam było jeszcze parę rzeczy do obejścia. Ale tak to wygląda. Klikam T i jadę dalej. Także dzięki za teraz. Jeśli się podobało, dawajcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał. I następnym razem już chyba pieczęć będę robił na udręce. Trzymajcie się, hej.